W ostatnim czasie szerokim echem odbiła się pani wypowiedź na temat fryzury pani Małgorzaty Trzaskowskiej. Wylała się panią, e, na panią fala krytyki za te słowa. Jak pani to odbiera?
Ja to odbieram w ten sposób, że to jest taki fragment większej całości, polegającej na tym, że tak jak pokazały wybory, Polska jest bardzo ostro podzielona na pół. I też jest tak, że, że uznajemy, że jeśli ktoś jest zwolennikiem jednej opcji, to nie, nie wolno mu powiedzieć czegokolwiek krytycznego na kogoś z tej opcji, bo to jest jakby już od razu y, y, wspomaganie tej drugiej. Ja nie powiedziałam mojego zdania o fryzurze pani Małgorzaty Trzaskowskiej. Ja powiedziałam, że dla tej części elektoratu, o której głosy powinien się w tej chwili Trzaskowski starać, jej wygląd na wieczorze wyborczym mógł się wydać zbyt bardzo casualowy, za mało elegancki. Ja osobiście jestem akurat osobą, która woli taki styl ubierania się. Ja nie znoszę gal, na których trzeba się ubrać w jedwabną, długą suknię i tak dalej. Natomiast powiedziałam jakby takie, taką opinię, że tak jak znam mniej więcej gusty tej Polski, powiedzmy sobie, która właśnie głosowała na, na Andrzeja Dudę, to ona się mogła wydać zbyt mało elegancka jak na taką okazję. No i oczywiście się okazało, że po pierwsze jestem podła, ponieważ jestem kobietą i atakuję kobietę, bo kobieta nie może o drugiej kobiecie powiedzieć nic złego. Oczywiście przy tej okazji te kobiety, które mi zarzucały, że ja atakuję kobietę, pisały, że jestem gruba, brzydka, nieuczesana i powinnam sobie zrobić operację plastyczną, więc to jest taka... taka Nie, to jest dosyć śmieszne.
Ale boli to panią? Mam nadzieję, że nie.
To jest, dla mnie to jest taka właśnie moralność Kalego, że prawda, jak Kali ukraść krowę, to i tak dalej. Więc to jest dosyć zabawne, bo po prostu szczególnie byłam atakowana właśnie jako jak można w ogóle krytykować. Ja powiedziałam to jako element, wygląd polityka, jego żony, jego dzieci, to jest element kampanii wyborczej. Tak na świecie jest. My aspirujemy do tych właśnie krajów, w których kampania wyborcza jest przygotowywana przez sztaby specjalistów, również od wizerunku. To było moje zdanie, że mam wrażenie, że takim wizerunkiem trudno będzie dotrzeć do tej części elektoratu, która głosowała na kontrkandydata. I tylko tyle. I nadal uważam, że miałam rację. Ale oczywiście hejt był taki bardzo personalny, więc no, ja jestem przyzwyczajona do tego.